<laughs> Siema, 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 pozdrowienia z podziemia, to oczywiście Ziutkowy Karzeł. Przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale wróciłem. Przepraszam naprawdę bardzo, że mnie tak długo nie było, ale miałem bardzo taką przerwę. Nie będę ukrywał, po prostu nie wiem, czy nie chciało mi się nagrywać i tyle. Tak naprawdę nie chciało mi się nagrywać. Ale jakby widziałem wyświetlenia pod ostatnimi filmami, to tym bardziej chciałem zrezygnować z nagrywania, ale powiedziałem, a chuj tam, nagram w końcu coś. Po tylu latach ledwo miesiąc minął. Udrywam i szl. Dobra. Nie mam zamiaru już tak tłumaczyć wam tu wszystko. <laughs> Mam, mam to, czego szukałem od samego początku. I jedyna rzecz, której potrzebowałem chyba. Więc wyjdę tu. Niech mi się zapisze gra i możemy iść dalej. Tylko właśnie, żeby policjanci mnie nie widzieli. Jak mnie zobaczą, to będę w dupie. Czas na kraftowanie. Nie wiem, jak się robi lepszy kilof, ale obmyślmy plan. Ja teraz pokopię tu dziursko. Żeby było z głowy na noc. To już wykopię teraz. I resztę mogę już tak naprawdę widelcami kopać. Wsadzę manekina w łóżku i tyle. Dziękuję. Mam pracę? Ja nie mam pracy. Więc teraz możemy sobie pochodzić. Ja opowiem wam przy okazji moją resztę mojej taktyki. Pierw... O nie, to są pompki. Na komputerze. Na komputerze mi się pomyliło. Dobra, super. Ogólnie moim planem jest właśnie wyjść tutaj. Kurde, gdybym mógł poruszyć wam mapą, to by to ciekawie wyglądało. E, tam też są czerwone drzwi, tam, dalej. I to jest miejsce do generatora właśnie naszego. I my wyłączymy ten generator. Wtedy idziemy na górę. I po prostu przekopywujemy się. Wchodzimy tędy i tam ogrodzenie przekopujemy. Ale zanim zrobię to wszystko, muszę posadzić mojego manekina do łóżka. I to wszystko wymaga energii, więc idę na chwilę. Nie, nie idę spać. Ja się może umyję. Tak. Ja ogólnie wszystkich mogę zdjąć na hita, więc no, mi tam obojętnie.
Ale muszę mieć pełną energię. To jest najważniejsze. Dobra, let's go, lecimy dalej. Nie wiem dziś. Oczywiście była ankieta na YouTubie, na społeczności, czy mam nagrywać na kompie. Większość była na tak. No spoko, będę nagrywał na kompie, ale nie teraz. Na O B S nie będę nagrywał, będę nagrywał na czymś innym, na czymś lepszym. Jakiś O B S gówniany. Albo poćwiczę jeszcze tą prędkość do końca, wiecie? Ej. Ej, on mnie bije! S? Wezmę w razie co te dwie rzeczy. Totalnie ślepi są policjanci tutaj, więc no. Ja dosłownie mogę przy nich, przy nich zabierać te wszystkie rzeczy. Więźniom. Super! Dosłownie mogę go wziąć nawet na ręce. I sobie z nim tak... Ojej, dobra, dobra, jednak nie. Jednak nie. Dobra, bo już widziałem, że kurde, uaktywnili się. Dyszy. Wszyscy dyszą tylko. Dyszą, dyszą. Dyszcie! Muszę sobie nie, na prysznicach będę. Um. Ja mam chyba, z tego co wiem, najwyższego poziomu kombinerki. Mam nadzieję. To jest najważniejsze. Ja muszę zdążyć to wszystko zrobić. A tego właśnie teraz wykopałem tą, te dziursko. Tak, mam najmocniejsze. Na pewnym tu mamy atrapę cegły, tu w razie co plakat. Kilof ostatni raz użyjemy. To jest najważniejsze. To, to szczególnie, bo jak wcale nie będziemy, to oni od razu będą nas klepać. A jak jeszcze to założymy, to tylko będzie wzrastać podejrzenie. Więc warto zauważyć te dwa fakty. Ale dobra, nic tu po nas. My teraz możemy sobie tylko czekać na spokojnie, więc ja chyba idę teraz <clears throat> na stołówkę. Kilof mi się nie skończy. Nie mam się o co tu martwić. Pytanie, ile klucza się zużywa? Nie wiem, ile klucza się zużywa. dwadzieścia procent. Będzie na styk. Będzie na styk nam starczyć. Będzie nam starczyć na styk, dosłownie. My tam przejdziemy cztery razy, użyjemy klucza.
Później przyjdziemy tędy. O kurde, klepię się. Chcę dołączyć. S? Ty nic nie miałeś. Ty, ty też nic nie miałeś. Lubię się bić z ludźmi, naprawdę, to jest moja przyjemność w tej grze. Szczególnie jak mam super O P tą maczugę. W sumie to, to coś. Jak to mogę... Jakie to... O, tak mogę. Ja muszę to zebrać z powrotem, wsadzić na broń. Bo ktoś mnie zacznie klepać, to mi automatycznie bije ludzi. Tu sobie mogę, tu się mogę przenocować. Ale ja... Był już obiad, no. Nie, nie było jeszcze obiadu. Czy był? Czy teraz kolacja? No, o mamy, że nie było obiadu. Skleroza. Co? Kim ty jesteś? Mistrz ceremonii? Mogę cię bić? Nie mogę. Skurwiel. Przepraszam. Oczywiście teraz staram się mniej przeklinać, wiadomo. Ale dalej będą te przekleństwa jakoś tutaj ten wchodziły w tym kanale. To nie może być taki super niewinny, czysty kanał. I prawie bym uderzył tego. Ej, nie, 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 dobra, dobra, sorry, sorry, sorry. Ja chcę tylko... Ja chcę tu tylko tego, tego. Ja chciałem to tylko wziąć. Oberwiesz zaraz. Jak się nie uspokoisz. Dobra, chcę oberwać ewidentnie. Muszę go sklepać tu. Widzieliście. No dobra, walę was. No. Niebieski klucz i żółty. Czy jeden do celi jest. Czemu? Mam ten znaczek. Nic nie zabrałem policjantowi. A, to za zabicie policjanta. Nic mi nie zrobi. Prawda? Nie mam nic w ekwipunku, odpieprzcie się ode mnie. Są wszystkie klucze na miejscu, pieprzcie się. Bro, what the fuck? Czy to jest ostatni zapis? Nie zabrałem im klucza, do, do cholery jasnej. Podejrzane? Ale jesteśmy na obiedzie. Dobra, więcej nie będę bił ludzi. No kurde, on sam mnie bije! No dobrze, chociaż jego pobili. Jego chociaż pobili. Jestem z was dumny.
Już widelec. Już go nie masz. Oni nie potrafią tak przerzucić do ekwipunku. Mama będzie twoją bronią dzisiaj. Bij się, bij się pilnikiem, chciałem powiedzieć wytrychem. To nie. No ten mocny pancerz, nie? Tak, i mam wzmocnioną odzież więzienną. No i są o wiele wolniejsi ode mnie. Teraz będzie z nimi praca. Czasem mogę gdzieś awczyć, albo co pogadać z wami. Albo spuścić komuś coś w kiblu. To tak, może weźmy jakieś randomowe gówna i spuśćmy to ludziom w kiblu. Jestem nie, niegrzecznym więźniem jestem. Spuszczę ludziom wszystko w kiblu. Szkoda, że maksymalnie trzy rzeczy. Najbardziej wartościowe im. O, co może wytworzyć ten... Coś bardzo fajnego. Już tego nie zrobi. Dobra, zamknij dupę. Chciałem powiedzieć brzydsze słowo. To, to, to. Zabieram ci do kibla masz. Niech wam się wszy... <laughs> O, komuś się zrobi mały wylew, widzę. Komuś się tu rozlało w kiblu. I będzie przypał. Czyży grzebień. Tyle nielegalnych rzeczy to będzie już. Niezłe ziółko będzie. Ale tu się taki wylew zrobił z tego. O kurde, tą całą celę zalało. O, ma folię, no to już nie ma folii. Kurde, pasiak. Nie to. I myślę, że klej. Klej powinien być nielegalny w tej grze, ale jest legalny. I ja się mogę na tym poślizgnąć? I się na tym mogę poślizgnąć? Nie. To tak jest, bo jest. Całą celę zalałem. Gdyby to się jeszcze wylewało z tej, z celi ta woda. Ja tu pomagam panom. Czyścić. To, co złe. Puszczaj to. S? Kurde. Nie masz beczki panarium. Też nie ma. Dobra. Spuszczaj w kiblu. Pan Dzban. Nienawidzę pana Dzbana. Chociaż to. Nieśmiertelnika ci wezmę zapalniczkę. Zapalniczka powinna być w szczególności nielegalna. Ale no.
Przecież ludzie mogą dosłownie podpalić więzienie, chyba że to jest ognioodporne czy coś. Czekoladki też nie dostaniesz, nie zasługujesz na to. S? I wszystkim spuściłem wodę w kiblach. Tutaj woźny będzie musiał sprzątać. Oj, długa przygoda będzie. Jezu, dwudziesta pierwsza będą prysznice. Więc no, możemy sobie tak czekać. Ja mogę z wami pogadać, a ja w sumie nie mam o czym. Jak tam stamina? Stamina mi spadła. Oj, to źle. O, źle. Mogę zejść? Tak. Muszę poćwiczyć trochę siłę. Tak w razie coś, bym miał każdego na hita. Już tak na pewno. Przy okazji będę mógł się trochę dłużej pomyć. Kurde, cie, cieszcie się, bo najprawdopodobniej, najprawdopodobniej trzynastego sierpnia będzie nowy filmik z Geometry Dash. Najprawdopodobniej. W sumie na pewno myślę. Módlcie się, bo ja mogę zapomnieć o tym w każdej chwili. Bo trzynastego sierpnia jest... Są urodziny Geometry Dash. Już dziesiąte. Ta gra już ma dziesięć lat. Za... Ile? Dzi- dzisiaj który jest? Dzisiaj mamy... Nigdy się nie dowiemy. Chyba jedenasty. No w każdym razie, no, za niedługo będzie odcinek z Geometry Dash. Anniversary. Wtedy powinien wyjść update. Jak nie wyjdzie, to zrobię typowy odcinek, kolejny odcinek z G D. Urodzinowy specjal. Nie urodzinowy specjal w sensie mój, tylko anniversary specjal. W skrócie zrobię odcinek o urodzinach gierki. Żebym tylko ja nie był przeszukiwany. Bo pójdzie mi gorzko. Dzisiaj, kurde, nareszcie uciekamy z tego więzienia, jak się jaram. Nie będziemy sprawdzać cele tych lumpów. Ha, dziękuję. O, to się naprawdę z celi wylewa. To naprawdę się z celi wylewa. Dobra, to ja już zbiorę swój ekwipunek. To wszystko? Nie no, wezmę jeszcze batona. Mm-mm. Ho, ho, ho. A nie, chwila, chwila, chwila. Bo oni tu sprawdzają. Wziąć mundur. Teraz. Trzepa.
Nic nie widzicie. Czemu? Niezłe portki, koleś. Dzięki. Nie starczy mi klucza. Jak to? Fuck! Wiecie, co teraz muszę zrobić? Muszę wczytać kolejny zapis. Ja muszę drugi klucz skraftować. Ale jestem głupi. Ja muszę drugi klucz skraftować. Ja myślałem, że to już jest kurde ten dzień. Ja coś czułem, że coś tu będzie nie tak. Czyli po dwadzieścia pięć procent klucz traci. A no to... Widzicie, jaki kawał mi zrobili. A na komputerze po dwadzieścia się traci. A tutaj dwadzieścia pięć. No cholera jasna. No widzicie, no dobra, jedę do łóżka. No i co no? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.